Dzień dobry Państwu. W pierwszą niedzielę lutego ze studia K P A w New Jersey wita Państwa gorąco Wojtek Szymański. Nasz kolejny program rozpoczynamy raz jeszcze od wspomnień. Będą to krótkie migawki z dwóch wydarzeń, które oprócz powodzi były dla Polaków w ojczyźnie i dla życia Polonii wydarzeniami szczególnej wagi w ubiegłym roku.
Przepraszamy za zwątpienie, niedochowanie wierności, nieodpowiedzialne korzystanie z daru wolności. Przyrzekamy, jak krzyż na Giewoncie, mocno trwać w wierze i tradycji chlubnej przodków naszych, a ślubów jasnogórskich narodu polskiego dochować. Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy poprzeć mowy. Polski naród, polski lud,
Dzień
Wiara nie może być przeżywana tylko we wnętrzu ludzkiego ducha. Ona musi znajdować swój wyraz zewnętrzny w życiu społecznym. Kto nie miłuje brata swego, którego widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi. Takie zaś mamy od Niego przykazanie, aby ten, kto miłuje Boga, <clears throat> miłował też i brata swego. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi. Wszyscy. Kościół, broniąc prawa do życia, odwołuje się do szerszej, uniwersalnej płaszczyzny, która obowiązuje wszystkich ludzi. Prawo do życia nie jest tylko kwestią światopoglądu, nie jest tylko prawem religijnym, ale jest prawem człowieka.
Największym przeżyciem i jednym z najważniejszych wydarzeń dla Polonii Amerykańskiej, jak każdego roku, jest Parada Kazimierza Pułaskiego w Nowym Jorku. Ubiegłoroczna parada, atrakcyjna i jak zwykle bardzo kolorowa, miała szczególne znaczenie, gdyż pod wodzą pana marszałka Ludwika Wnękowicza była jedyną w swoim rodzaju manifestacją, gdzie wspólnie z reprezentantami rządów Czech i Węgier pokazaliśmy amerykańskiej administracji i kongresowi, jak istotną i ważną dla Polaków sprawą jest przystąpienie Polski do Paktu Północnoatlantyckiego NATO.
Excellency Jerzy Koźmiński, the Ambassador of the Republic of Poland. His Excellency Alexander Vondra, Ambassador of the Czech Republic. And His Excellency Doctor Georgi Banlaki, Ambassador of the Republic of Hungary.
Paradę uświetnił występ reprezentacyjnej orkiestry Wojska Polskiego.
Kongres Polonii Amerykańskiej, jedna z najstarszych polonijnych organizacji zaangażowanych w budowę jedności pomiędzy Polakami żyjącymi w Stanach Zjednoczonych, jest promotorem i głównym sponsorem K P A T V.
Abracadabra, Doma! Jesteśmy gotowi do pomocy!
Jesteśmy gotowi do pomocy! Doma to przyjaciel twojej rodziny i partner w biznesie. Jesteśmy jak polski gościnny dom. Otwarty, solidny i niezawodny. Nasza rodzina łączy serca bliskich na odległych kontynentach.
To dla mnie?
Nareszcie!
Jaka Pamiętał Dziękuję.
Duża! Och, o mnie! Dziękuję. Zapraszamy! osiemset dwieście dwadzieścia dziewięć Doma.
Ja też pracuję dla Doma.
United Poles Federal Credit Union w Perth Amboy to Twoja szansa. My oferujemy konta oszczędnościowe i czekowe na niezwykle korzystnych warunkach. Wstąp do naszego banku. Zapytaj o pożyczki na domy. Sprawdź ich super oszczędny program. Nie zwlekaj i wstąp do naszego banku. Oferujemy pożyczki na nowe lub używane samochody. United Poles Federal Credit Union w Perth Amboy zaprasza.
Pragniesz przekazać dolary do Polski szybko, tanio i bezpiecznie? Pamiętaj, tylko w P K O Trading Corporation otrzymasz profesjonalny, pewny i nowoczesny serwis do tysiąca jednostek bankowych w Polsce. Zadzwoń, napisz lub przyjdź do nas. Zapraszamy.
Polsko-Słowiańska Federalna Unia Kredytowa zaprasza do swoich nowoczesnych oddziałów w Clifton i Union w New Jersey. Na dogodnych warunkach oferujemy konta oszczędnościowe, czekowe, money market, konta emerytalne, depozyty terminowe, pożyczki na domy, samochody, pożyczki personalne, studenckie, pożyczki pod oszczędności oraz kartę Visa. U nas uprzejma i profesjonalna obsługa sześć dni w tygodniu. Usługi w Unii Twoim biletem w dwudziesty pierwszy wiek.
Organizujesz przyjęcie? Nie szukaj daleko. Polonez Terrace oferuje najpiękniejsze sale bankietowe, doskonałą kuchnię i świetną obsługę. trzydzieści osiem lat naszego doświadczenia gwarancją niezapomnianych wrażeń na długie lata.
W ubiegłą niedzielę byliśmy świadkami poświęcenia pomnika w Weronie, jak również byliśmy obecni na opłatku kongresu w Perth Amboy. W niedzielę dwudziestego piątego stycznia na Wzgórzu Miłosierdzia w Weronie, New Jersey, odbyło się uroczyste poświęcenie figury Chrystusa, którą nazwano Chrystusem Zapraszającym. Autorem pomysłu i projektodawcą był ksiądz Edward Toman, superior tamtejszego zakonu i kapelan Kongresu Polonii Amerykańskiej. A wykonanie powierzono młodemu artyście z Polski, panu Andrzejowi Praszczykowi.
Prosimy Cię, pobłogosław tę figurę Chrystusa Miłosiernego. Spraw starali się coraz bardziej do Niego upodobnić, aż ujrzymy Go kiedyś twarzą w twarz, tam gdzie z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Figurę poświęcił i mszę świętą celebrował specjalnie przybyły na tę uroczystość z Polski prowincjał zakonu ksiądz doktor Bogdan Giędza. Na ceremonię przybyło wielu wiernych, przyjaciół i sympatyków klasztoru w Weronie, którym po mszy świętej ojciec Edward gorąco podziękował za pomoc i wsparcie w realizacji tego pięknego przedsięwzięcia. Po części oficjalnej, jak w każdą niedzielę, wszyscy spotkali się przy kawie i smakowitych polskich daniach z kuchni księdza Edwarda.
W siedzibie Związku Polaków w Ameryce w Perth Amboy, New Jersey odbył się w ostatnią niedzielę stycznia tradycyjny opłatek Kongresu Polonii Amerykańskiej na stan New Jersey. Spotkanie, na które przybyło wielu sympatyków i członków Kongresu z rodzinami, prowadził prezes K P A pan Ludwik Wnękowicz.
Chciałbym od siebie dzisiaj Państwu złożyć gorące, szczere życzenia od siebie, jak również od Zarządu Kongresu Polonii Amerykańskiej. Oby ten rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy był szczęśliwy dla każdego z nas i dla nas wszystkich, dla naszej organizacji i dla naszej ojczyzny. Jak Państwo wiecie, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy będzie szczególnym rokiem w historii, w historii naszego kraju. Inne narody zadecydują o tym, czy Polska zostanie przyjęta w poczet pełnych, y, pełnowartościowych członków NATO, czy też nie. Mam nadzieję i chciałbym tego życzyć naszej ojczyźnie, jak nam wszystkim, ażeby właśnie ta decyzja zapadła na tak.
Po smacznym obiedzie głos zabrał między innymi honorowy prezes organizacji pan Felix Brooks, który podziękował przedstawicielom wielu polonijnych organizacji za przybycie na tą uroczystość.
Polakiem być to bronić praw narodu, a jeśli trzeba w walce lec, to lepiej życie złożyć swe za młodu, niż za rydwanem niewolnikiem biec. To są słowa Jerzego Narbuta. Dziękuję serdecznie.
Chciałbym dzisiaj w sposób szczególny i wyjątkowy poprosić tutaj i przedstawić Państwu cały zarząd Kongresu Polonii Amerykańskiej, który, który regularnie co miesiąc spotyka się i razem z którym mam przyjemność współpracować w ciągu całego roku. I ażeby w ten szczególny sposób podziękować im za aktywność, za czas społecznie poświęcony dla dobra całej Polonii.
W części artystycznej wystąpił z zespołem J N A pan Wojtek Szymański, który pięknymi polskimi kolendami śpiewanymi wspólnie umilił wszystkim uczestnikom to tradycyjne świąteczne spotkanie.
Stajni w ubóstwie i chłodzie nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć Jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię.
Polsko-Słowiańska Federalna Unia Kredytowa zaprasza do swoich nowoczesnych oddziałów w Clifton i Union w New Jersey. Na dogodnych warunkach oferujemy konta oszczędnościowe, czekowe, money market, konta emerytalne, depozyty terminowe, pożyczki na domy, samochody, pożyczki personalne, studenckie, pożyczki pod oszczędności oraz kartę Visa. U nas uprzejma i profesjonalna obsługa sześć dni w tygodniu. Usługi w Unii Twoim biletem w dwudziesty pierwszy wiek.
Chcesz rozwijać swój biznes w Polsce? Szukasz dobrego przewoźnika? Już go masz. Doma Export to firma z niezawodną reputacją, z profesjonalną usługą dająca gwarancję solidności. Doma to twój przyjaciel w biznesie. osiemset dwieście dwadzieścia dziewięć Doma.
Pragniesz przekazać dolary do Polski szybko, tanio i bezpiecznie? Pamiętaj, tylko w P K O Trading Corporation otrzymasz profesjonalny, pewny i nowoczesny serwis do tysiąca jednostek bankowych w Polsce. Zadzwoń, napisz lub przyjdź do nas. Zapraszamy.
United Poles Federal Credit Union w Perth Amboy to Twoja szansa. My oferujemy konta oszczędnościowe i czekowe na niezwykle korzystnych warunkach. Wstąp do naszego banku. Zapytaj o pożyczki na domy. Sprawdź ich super oszczędny program. Nie zwlekaj i wstąp do naszego banku. Oferujemy pożyczki na nowe lub używane samochody. United Poles Federal Credit Union w Perth Amboy zaprasza.
Nadal prowadzimy akcję wysyłania listów do senatorów stanu New Jersey i Nowy Jork w sprawie przystąpienia Polski do NATO. Jeżeli ktoś z Państwa nie uczynił tego jeszcze i nie wysłał takiego listu, bardzo prosimy, niech zrobi to jeszcze dziś. A teraz pora na Teleexpress, którego sponsorem jak zwykle dla Państwa jest pan Michał Zawro.
trzydziestego stycznia, piątek, Maciej Orłoś w Teleexpressie, skrót najważniejszych wydarzeń.
Dwaj szesnastolatkowie, którzy zamordowali krakowskiego studenta Michała Łyska, pójdą do poprawczaka. Jedna z rosyjskich gazet oskarżyła dyplomatów polskiej ambasady w Moskwie o szpiegostwo.
Amerykanie twierdzą, że wyczerpali dyplomatyczne możliwości rozwiązania sporu z Irakiem. Gwałtowne śnieżyce na północy kraju doprowadziły do wielu kolizji i wypadków. Za największą bzdurę minionego roku uznano urzędową ubikację w Zgierzu, zamykaną na szyfr.
Krakowski sąd zadecydował, że dwóch szesnastoletnich zabójców studenta Michała Łyska trafi do zakładu poprawczego. Podczas odczytywania uzasadnienia wyroku sędzia wyprosił dziennikarzy z sali, utajniając uzasadnienie orzeczenia, podobnie jak cały proces.
Wyrok oznacza, że skazani pozostaną w zakładzie najdłużej do ukończenia dwudziestego pierwszego roku życia, jednak już po półrocznym pobycie sąd może ich przedterminowo zwolnić. Będzie to zależało od wyników resocjalizacji. W marcu ubiegłego roku w krakowskim Borku Fałęckim Wojciech K. i Paweł T. pobili kijem bejsbolowym jadącego na rowerze Michała. dwudziestoczteroletni student matematyki Uniwersytetu Jagiellońskiego i stypendysta Oksfordu zmarł po dwóch dniach w szpitalu. Po jego pogrzebie ulicami Krakowa przeszło ponad pięćdziesiąt tysięcy osób w największym w Polsce marszu przeciwko przemocy. Obu zabójców zatrzymano pięć dni po dokonaniu zbrodni. Powiedzieli, że wcześniej wypili kilka piw i celowo szukali zaczepki.
Rosyjski dziennik Niezawisima Gazeta oskarżył dziewiętnastu naszych dyplomatów o szpiegostwo. Pracownicy polskiej ambasady w Moskwie rozwiązują nie tylko zadania postawione przed nimi przez M S Z Polski, ale również pełnią funkcje wykraczające poza ramy działalności dyplomatów, piszą rosyjscy dziennikarze.
Na liście tygodnika znalazło się dziewiętnaście nazwisk byłych i obecnych dyplomatów. Przegląd przedstawił listę jako wynik dziennikarskiego śledztwa. Rosyjskie służby specjalne odmówiły komentarzy w tej sprawie. Przegląd napisał również, że polskie służby specjalne całkowicie zmieniły w ostatnim okresie swoją orientację i główną działalność skierowały przeciwko krajom Wspólnoty Niepodległych Państw i przeciwko Rosji. Ambasador Polski w Moskwie Andrzej Załucki wyraził nadzieję, że publikacja spotka się z odpowiednią reakcją ze strony rosyjskich władz. Załucki zdecydowanie odrzucił jakiekolwiek podejrzenia, że w ambasadzie działają agenci polskiego wywiadu. Działają oficjalni przedstawiciele M S W, Komendy Głównej Policji i Wojska. Nie są to jednak struktury, które funkcjonują w ukryciu czy nielegalnie, wręcz przeciwnie, zapewnił ambasador Załucki.
Rzecznicy prasowi Polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych i Urzędu Ochrony Państwa powiedzieli, że nie będą komentować doniesień Niezawisimoj Gazety. Stany Zjednoczone wyczerpały już niemal wszystkie sposoby dyplomatycznego rozwiązania konfliktu z Irakiem, powiedziała szefowa amerykańskiej dyplomacji Madeleine Albright. Powtórka amerykańskiego ataku na Irak jest coraz bardziej prawdopodobna.
Madeleine Albright podkreśliła, że Irak powinien wreszcie zrozumieć, iż nie można bezkarnie utrudniać pracy O N Z-owskim inspektorom rozbrojeniowym. Wojskowej interwencji przeciwni są Rosjanie, o czym mówił dzisiaj Jewgenij Primakow. Tymczasem władze w Bagdadzie poleciły wszystkim pracownikom organizacji międzynarodowych, by przenieśli się z mieszkań prywatnych do hoteli. Dziennikarze spekulują, że w wypadku wojny Irakijczycy będą ich chcieli wykorzystać jako żywe tarcze.
Borys Jelcyn zapowiedział, że nie będzie kandydował w wyborach prezydenckich w dwa tysiące roku. Dodał, że ma swojego kandydata, ale na razie go nie ujawni. Wśród możliwych następców Jelcyna wymieniani są premier Wiktor Czernomyrdin, mer Moskwy Jurij Łużkow, lider komunistów Gennadij Ziuganow, bohater wojny w Afganistanie Aleksander Lebiedź.
Przebywający na Światowym Forum Ekonomicznym w Davos prezydent Aleksander Kwaśniewski spotkał się z rosyjskim premierem Wiktorem Czernomyrdinem. Czernomyrdin, bardzo zadowolony ze spotkania, oświadczył, że zapewnił Aleksandra Kwaśniewskiego, iż w pierwszej połowie tego roku przyjedzie do Polski. Jego pragnieniem jest zwiększenie obrotów handlowych między Polską i Rosją. Aleksander Kwaśniewski powiedział, że rosyjski premier zapewnił go, że zrobi wszystko, choć to trudna sprawa, w celu doprowadzenia do uwolnienia porwanych w Czeczenii pięciu Polaków.
trzydzieści lat temu w Teatrze Narodowym w Warszawie odbyło się ostatnie publiczne przedstawienie Dziadów Adama Mickiewicza w reżyserii Kazimierza Dejmka. Zdjęcie Dziadów z afisza przez ówczesne władze doprowadziło do demonstracji studentów i w konsekwencji do wydarzeń marca sześćdziesiątego ósmego roku.
Cenzura uznała przedstawienie Kazimierza Dejmka za politycznie szkodliwe, antyrosyjskie i antyradzieckie. Główną rolę Gustawa Konrada grał Gustaw Holoubek. Kiedy skuty w kajdany wygłosił na zakończenie spektaklu wiersz do przyjaciół Moskali, na sali zapadła cisza. Następnego dnia decyzją Komitetu Centralnego P Z P R Dziady zdjęto z afisza. W obronie spektaklu studenci zorganizowali wiec, który zapoczątkował falę marcowych strajków i demonstracji. W ich wyniku wyrzucono z uczelni i aresztowano kilkaset osób, a kilkanaście tysięcy głównie pochodzenia żydowskiego opuściło Polskę.
No a teraz ciekawa informacja. Otóż w Łodzi rozstrzygnięto konkurs na największą łódzką bzdurę dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Pierwsze miejsce oraz nagrodę Złoty Sedes przyznano Urzędowi Miasta w Zgierzu za, uwaga, umieszczenie zamków szyfrowych w ubikacjach. Petenci chcący skorzystać z toalety muszą przedtem dostać kod od urzędników. Do konkursu zgłoszono ponad sto propozycji. Do pierwszej dziesiątki zakwalifikowano między innymi postawienie słupa energetycznego na środku jezdni przy ulicy Jaszuńskiego. Łodzianie przygotowują się już do przyszłorocznej bzdury. Nagrodą ma być też złoty sedes, ale wysadzany brylantami i bez odpływu.
Ale bzdury w tej Łodzi. A ja mam jeszcze dla Państwa bzdurę z Piły. Ogłoszenie w tamtejszej gazecie. Tania niemiecka podłoga panelowa, dziewięć tysięcy obrotów na minutę. Krótko mówiąc, wirujący parkiet, ale moim zdaniem trochę za szybki. Na przykład dla tanga spokojnie wystarczy pięć tysięcy obrotów na minutę, a dla walca jeszcze mniej. Do widzenia.
dwudziestoczterogodzinny program satelitarny Telewizji Polskiej T V Polonia dostępny jest na terenie całych Stanów Zjednoczonych i Kanady. Wiadomości, filmy, rozrywka, teatr, publicystyka, programy dla dzieci, sport. Wszystko to mogą Państwo oglądać w tym samym czasie, kiedy Wasi najbliżsi w Polsce. Mały zestaw satelitarny, czyli dwudziestoczterocalowa antena i odbiornik zapewnią Państwu luksus stałego i bezpośredniego kontaktu z krajem.
Telewizja Polska przyjmuje zamówienia i udziela informacji pod numerem osiem cztery siedem siedem jeden osiem jeden zero zero jeden.
Ukazało się drugie wydanie broszury Kongresu Polonii Amerykańskiej na stan New Jersey. Zawiera ona obok przesłania prezesa Kongresu krótką historię organizacji, listę największych jej osiągnięć, wiele zdjęć i cennych informacji. Na ostatniej stronie broszury znajduje się aplikacja członkowska Kongresu Polonii Amerykańskiej. Jeśli chcesz pomóc sobie i Polonii, wstąp do Kongresu. I to już wszystko na dziś. Zapraszam Państwa na nasz kolejny program za tydzień, życząc miłej niedzieli i dobrego nadchodzącego tygodnia. Do widzenia Państwu.